Dzisiaj pojawiło się wiele wiadomości z kierunku Kursk. Kolumbijscy ochotnicy w armii ukraińskiej przeprowadzili dobrze zaplanowany i zdecydowany atak przez granicę, aby przejąć kontrolę nad ważną pozycją. W ten sposób nie tylko przejmują kontrolę nad tym obszarem, ale także sabotują rosyjskie działania ofensywne w regionie Sumy. Niedawno jednostki ukraińskie rozpoczęły precyzyjne operacje ofensywne w regionie przygranicznym w pobliżu rosyjskiej wsi Nowy Put, położonej strategicznie między Tyotkino a obszarami, gdzie Rosja przemknęła do obwodu sumskiego. Cel tych ukierunkowanych nalotów jest jasny: uniemożliwić Rosji przeprowadzenie dodatkowych ofensyw na zachód od obecnych działań, co nie tylko zmniejszyłoby presję Ukrainy na Tyotkino, ale także zagroziłoby obronie Sum z północy. Taktyczne podejście Ukrainy w tym krytycznym obszarze składa się z trzech elementów strategii. Po pierwsze, celem jest systematyczne zmniejszanie liczby personelu Rosji, osłabiając siły frontu wroga. Po drugie, dążą do neutralizacji rosyjskiej artylerii, pozbawiając w ten sposób wojska lądowe kluczowego wsparcia ogniowego. Wreszcie Ukraina prowadzi precyzyjne operacje, które choć pozornie niewielkie, przynoszą strategiczne rezultaty, znacznie przekraczające ich bezpośrednie znaczenie na polu bitwy. Zgodnie z tą strategią ukraińskie drony zidentyfikowały niedawno i skoordynowały precyzyjny nalot na obszar rozmieszczenia rosyjskich oddziałów w głąb regionu Kursk. Opublikowane nagrania i wcześniejsze dane wywiadowcze potwierdziły zniszczenie rosyjskiej formacji powietrzno-desantowej wielkości kompanii. Ukraina, atakując konkretnie takie elitarne jednostki, dąży do zakłócenia rosyjskich zdolności w zakresie koordynacji i szybkiego reagowania, poważnie ograniczając zdolność Rosji do prowadzenia spójnych operacji ofensywnych lub defensywnych. Uzupełniając te działania, siły ukraińskie zintensyfikowały wysiłki mające na celu zniszczenie rosyjskiej artylerii. Warto zauważyć, że ukraińskie drony z powodzeniem zaatakowały rosyjski samobieżny system artyleryjski 152 mm 2S-43 Malwa za pomocą precyzyjnie kierowanego drona kamikadze Darts. Wyeliminowanie takich dział artyleryjskich osłabia siłę ognia wroga, pozostawiając rosyjskie wojska lądowe bezbronne i narażone na ukraińskie naloty, co dodatkowo przyspiesza wyniszczenie Rosji. Najbardziej niezwykła była jednak niedawna bezpośrednia akcja szturmowa z udziałem kolumbijskich ochotników służących w jednostkach ukraińskich. Ochotnicy ci, posiadający bogate doświadczenie bojowe i przeszkolenie w kolumbijskich siłach zbrojnych, odegrali kluczową rolę w oczyszczaniu terenu z rosyjskich sił okopanych w niewielkim zalesionym obszarze w pobliżu granicy. Pomimo niewielkich rozmiarów, ten zalesiony obszar otoczony otwartymi polami oferuje znaczące korzyści taktyczne, zapewniając kontrolę nad otaczającym terytorium temu, kto go kontroluje. Atak przebiegał zgodnie z dokładnym planem. Ukraińscy operatorzy dronów zapewnili nadzór powietrzny w czasie rzeczywistym, starannie kierując kolumbijską jednostkę do rosyjskich okopów obronnych i bunkrów ukrytych w lesie. Wykorzystując swoje doświadczenie w zakresie infiltracji, kolumbijscy żołnierze zbliżyli się niezauważeni i rozpoczęli walkę w zwarciu. Powstrzymując rosyjskich obrońców w bunkrach, Kolumbijczycy metodycznie oczyszczali każdą pozycję za pomocą granatów i materiałów wybuchowych, ostatecznie zabezpieczając główne okopy po intensywnej walce. Po tym zdecydowanym zwycięstwie siły kolumbijsko-ukraińskie z dumą zaprezentowały zdobyty rosyjski sprzęt jako symboliczne trofea, podkreślając swój sukces. Wartość taktyczna tej konkretnej pozycji jest znacząca. Jej potencjał obronny zwiększają połączone ze sobą linie drzew i pobliskie osady, które zapewniają ukraińskim żołnierzom ukryte linie Komunikacyjne. Ponadto lokalizacja ta jest strategicznie korzystna ze względu na czyste linie ognia, zmuszające wszelkie kontratakujące jednostki rosyjskie do wejścia w przewidywalne i śmiertelnie niebezpieczne strefy śmierci lub na otwarte pola. Ze względu na istniejące wcześniej rosyjskie rowy przeciwczołgowe i przeszkody typu zęby smoka na zachodzie, rosyjskie kontrataki pancerne byłyby zmuszone do manewru oskrzydlającego z południa. Takie ruchy nieuchronnie naraziłyby je na ogień krzyżowy ze strony okopanych jednostek ukraińskich z północy i południa, umieszczając je w niszczycielskiej strefie śmierci. Wszystko to oznacza, że gdyby rosyjscy dowódcy zdecydowali się odzyskać ten fragment lasu, strzegący daleko wschodniej flanki Tyotkino, musieliby poświęcić znaczne zasoby żołnierzy, czas i sprzęt pancerny, aby go odzyskać. Tylko po to, aby przekonać się, że siły ukraińskie prawdopodobnie wycofały się przed intensywnymi rosyjskimi bombardowaniami, skutecznie zmuszając Rosję do zniszczenia potencjalnego miejsca postoju. Ogólnie rzecz biorąc, operacja przeprowadzona przez kolumbijskich ochotników stanowi przykład szerszych strategicznych zamiarów Ukrainy w regionie przygranicznym Sumy-Kursk. Siły ukraińskie przeprowadzają liczne tego typu naloty, zmuszając Rosję do rozdzielania zasobów na większym obszarze, co w efekcie znacznie opóźnia działania wroga i osłabia jego zdolności ofensywne. Łącznie działania te sprawiają, że siły rosyjskie pozostają ugrzęźnięte, nie mogąc skutecznie wspierać ani rozszerzać swoich ambicji wobec Sum, chroniąc w ten sposób kluczowe pozycje Ukrainy i znacznie osłabiając cele Rosji. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.